Nie mam ci własne.
Witamy serdecznie. Dziś mamy 19 dzień stycznia 2023. Idźcie i głoście dobrą nowinę.
Dobry.
Chrystus już przyszedł.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, ładnie wygląda. No wy jakbyście byli tak gorliwi dla Chrystusa, to będzie jedna wiara, raj będzie na ziemi.
No, zabezpieczony.
I nie będzie wojen, kłamstwa, śmierci, strachu, lęku. Tak. Bo się poświęcacie w 239 krajach. Służycie, Jehowa teraz zniszczy niegodziwych, a Chrystus uratuje wszystkich. I będzie raj na ziemi. Bo Jehowa wszystkich niegodziwców uśmierci, nie? A Chrystus nie odbiera nikomu życia. Chrystus daje życie. Judasowi nawet nie odebrał.
Dzień dobry. Głosimy Chrystusa Króla, Ojca naszego.
Żywego, my mamy żywego, żywych sercach.
Dziękujemy bardzo.
Ale jest niepodzielony, bracie.
Dziękujemy, do widzenia.
Chrystus jest niepodzielony, apostoł Paweł mówi.
Dziękujemy grzecznie, do widzenia.
No tak, ale gdzie mam iść?
Przyjemnego dnia.
Do nieba nie pójdę, raj będzie.
Ale nie teraz na spacer, dziękujemy.
No zaraz idziemy, to jest przekład od was. Ja się przedstawię, jestem bratem starszym z objawienia 19:4. Moje początki. Macie słuchać starszego, tak? Bo jestem z aniołów 12, ja teraz daję pokarm słuszny, nie? Jest tak? No.
Czy pan rozumie grzecznie dziękuję, ale czy pan...
Nie jestem panem, jestem synem króla, książę Bogdan.
Dobrze, ale czy pan rozumie grzecznie dziękuję?
Bogdan Ciecierski, syn króla, Chrystus żyje. Ale słuchaj, wiara jest do słuchania słowa Chrystusowego, Rzymian 10:17. Nie lękaj się, bracie, przecież będzie raj na ziemi, a ja chcę, żebyś ty nie zginął.
No, już wysłuchać możecie trochę.
Bo Jehowa zniszczy niegodziwców, ale Chrystus nie ratuje ciebie. Chrystus. Efezjan 4:20. Chrystus daje nam życie. Apostoł Paweł nawrócił się do Chrystusa, żywego. Wszedł do Damaszku i Jezus mówi do niego, bo on się pyta, kim ty jesteś? Ja jestem Jezus. Możemy sprawdzić w przykładzie Nowego Świata. Jest napisane Dzieje Apostolskie 9:5. Ja jestem Jezus, nie Jehowa. My wam chcemy pomóc, braciszkowie. Prawda was wyzwoli Chrystusowa. Nie nasza, to jest Chrystusowe wszystko.
Tak, i Chrystus chce, żebyśmy byli jedno, jedno w Jego prawdzie, miłości, sprawiedliwości. Nie tak nauczyliście się Chrystusa. Chrystus uczy miłości, nawet żeby miłować swych nieprzyjaciół. Jak ktoś chce rozmawiać, to potrzeba byłoby go wysłuchać. Co by Chrystus zrobił na waszym miejscu, jakby się zachował? Przecież Chrystus ze wszystkimi rozmawiał. Kto chciał.
Sprawdzamy w Srebrzance 9:5, kogo apostoł Paweł z kim rozmawia. Z Jezusem, nie z Jehową. Jezus, Maria go urodziła, apostoł Paweł się nawrócił do Jezusa. I mówi, cały świat to jest śmieć, byleby pozyskać Chrystusa.
No, czyli Jehowa niepotrzebny to jest.
Jehowa jest z Ameryki. Jehowa to jest właśnie zorganizowana ta służba dla fałszywych proroków, Mateusz 7,15, który będzie wrzucony do jeziora ognia. Objawienie 19,20, objawienie 20 rozdział, 10 werset. Ten system zniknie w ogniu siarki. Czyli kłamstwo straci moc. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od 1 do 16. Ale to umiłuje prawdę Chrystusową, nie naszą, bo Chrystus nie jest podzielony. My jesteśmy uczniami od Chrystusa, jednego nauczyciela, Mateusz 23,8.
Tak.
I mówimy prawdę, bo Chrystus nas posyła do wszystkich religii, bo wszystkie religie nie służą Chrystusowi. Tak jak faryzeusze nie służyli Chrystusowi, a Chrystus założył żonę oblubienicę, nie zakładał religii. I ja jestem waszą żoną, Galacjan 4,26 i matką. Jeruzalem Górna jest matką. I niewolnik to jest w niewoli, ja jestem sługą waszym. Mateusz 24, 45, tam więc znak zapytania. Ale Chrystus, jak mnie świadkowie wyrzucili, wykluczyli Jana 16,2, to Chrystus mi mówi, że ja mam dawać pokarm na czas uczniom. I 20 lat i Urszulka mnie wspiera i to robimy. 20 lat. Dlatego to już dawno pisaliśmy takie coś. I świadkowie nie chcą podjąć rozmowy z nami, bo Chrystus nie jest podzielony. Oni mają Jehowę, a pozbawili Chrystusa jego tytułów. Ojcostwa, boskości, nauczycielstwa. Sami się robili nauczycielami. No ale spełniają Pisma Święte jak Judasz. Drugi Piotra, drugi rozdział od 1 do 3. Jako fałszywy nauczyciel. Dlaczego? Bo Mateusz 23,8 jest jeden nauczyciel, a Chrystus wyrzucili z Srebrzanki, a warszawskiej jest Chrystus, słowo Chrystus. Chrystus jest tytuł. Chrystus to jest Mesjasz pomazany na króla. I pierwszym królem był w Izraelu Saul. I Chrystus jest jedynym sprawiedliwym, prawdziwym królem do naśladowania. I my jesteśmy w Jego królestwie i On króluje, my mamy służyć, bo królować znaczy służyć. A Jehowa każe panować, bo mają Pana Jehowę. Czyli Mateusz 20 rozdział od 25 do 28, nie tak ma być między wami. Czyli tutaj Chrystus nie zamieszka, bo tu królestwa świadków Sala, królestwa świadków Jehowy. Jehowa jest to prostytutka religijna, bo Jehowa to jest kobieta, Agnieszka Marzena kobieta i Chrystus nie jest podzielony. I tutaj mamy pracę. O, tutaj zapraszamy na wesele Świadków Jehowy, objawienie 19, 7 do 9, Galacjan 4, 26, że Jeruzalem Górna jest naszą matką.
Czyli apostoł Paweł, 1 Tesaloniczan, drugi rozdział, 7 werset mówi, jak matka karmiłem was, czyli tą prawdą was karmił. Tytusa, Tymoteusza i teraz nas karmi apostoł Paweł, ale oni wpisali, że apostoł Paweł, każdy kto wzywa imienia Jehowy będzie zbawiony. Rzymian 10:13. Także on nie znał Jehowy. 1 Koryntian, drugi rozdział, drugi werset. Apostoł Paweł tylko znał Chrystusa, a Jehowa w 1931 roku się zaaktywował, bo byli badaczami Biblii, zaczęli dobrze w duchu. Galacjan 3 rozdział skończyli w ciele jako widzialna, cielesna organizacja bojących się prawdy Chrystusa. Bo my nie przyszliśmy z ich przykładem i chcemy im przekazać prawdę w ich Biblii, że są zaślepieni najbardziej na świecie. 2 Koryntian 4 rozdział. Diabeł zaślepił jako faryzeuszy nowożytnych, dlatego jak oni nie przyjdą do Chrystusa, mamy nadzieję, że przyjdą. Niech się pomódlcie się za nich, żeby przyszli do Chrystusa. Bo ten Syn Boży stał się naszym Ojcem. Dokonało się wszystko na Golgocie. I teraz w czasie się wypełnia.
Tak, a ojciec Jezusa mu wszystko przekazał synowi.
Tak. Ojciec Jezusa nasz dziadek, bo oni nie znają Chrystusa, że jest naszym Ojcem i Ojca Jego, że przeklął Adama, Ewę, nie wiedzą. Dał zbawienie w Chrystusie. Mateusz 17:5, jego słuchajcie. Faryzeusze w pierwszym wieku nie przyjęli go za Syna Bożego, za Króla Izraela i oni teraz go pozbawili tych tytułów, a religie wszystkie robią z niego pośrednika. A Chrystus Galacjan 3:20 nie jest pośrednikiem. Jana, Ewangelia Jana 14:17, Duch Prawdy. Jest pośrednikiem, że mamy łączność z Chrystusem w Duchu Prawdy Jego. Rzymian 8:9, kto nie ma Ducha Chrystusa, nie jest Jego. Także jak ktoś jest od Jehowych, od zielonoświątkowych adwentystów, baptystów, to są w świecie. 1 Jana 5:19, cały świat jest w mocy złego i faryzeusze też myśleli, że wierzą w Boga, że są dziećmi Abrahama, a Chrystus im powiedział, że waszym ojcem jest diabeł. Jana 8:44. Czyli świadkowie, jak nie przyjmą prawdy, Rzymian 8:19, nie będą synami Bożymi, a tym Bogiem Ojcem jest Chrystus dla rodzaju ludzkiego. Za Adama. 1 Koryntian 15 rozdział od 22-23. I Chrystus jako pierwszy zmartwychwstał pokonał śmierć, zwyciężył szatana i wszystko. I teraz objawienie 17:14, baranek zwyciężył. Jest wybranie, powołanie już się skończyło. My zapraszamy ich na wesele baranka, objawienie 19 od 7 do 9, żeby się cieszyli z prawdy.
To może im
Tam stojak jeszcze nagrać, tam przyjdziemy.
idzie. A stojak?
No nie bójcie się nas! No.
Wejdź na JW.org.
No i to jest od nich czasów ten książki.
No i my możemy wejść.
No.
Się nie boimy wejść na JW.org.
To tak się poświęcacie w takim śnieżycy, a boicie się świadków Chrystusa, Dzieje Apostolskie 1:8. Boicie się, przecież my nie mamy nic, żadnych złych intencji do was, tylko chcemy wam prawdę i przekazać. Dobra, idziemy. Bracie, dzięki za wejścia, bo ten brat nagrywał wejść na internecie, bo na cały świat głosimy Chrystusa prawdziwego.
No i Bóg
Dzieje Apostolskie 1:8, zobaczcie, że jesteśmy świadkami Chrystusa.
My chcemy wam błogosławić, żebyście w prawdzie Chrystusa w raju żyli tutaj, w doskonałych rodzinach.
No i zapraszamy na YouTube.
No, Urszula.
Urszula 888.
No, my pomagamy wam głosić prawdziwego Boga żywego, że będzie raj na ziemi i będą doskonałe rodziny, bez wojen, bez śmierci, bez kłamstwa, bez tego, co teraz robili w telewizorni. Ludzi zastraszyli.
No przecież wy macie tam dobre te nauki niektóre, ale właśnie ten Jehowa, no to wiadomo, że służycie Jehowie z Ameryki, nie Chrystusowi.
Także lekceważony jest prorok w swoim ojczystym kraju, czyli nie lekceważycie Amerykę.
I to trzeba zmienić.
No, całujecie w tyłeczek.
Idź już, nie bredź, tu się nie uśmiechaj.
To jest prawda, bo ja jestem blisko, Ameryka jest daleko. Słuchacie Ameryki i czołgi z Ameryki przyszło, ta religia przyszła z Ameryki, wasza religia. A zamiast Bogdana słuchać, i Bogdan ma prawdę. Chrystus mi objawił rzeczy, które mam wam przekazać. Jakuba 5, 19, 20. Ostrzegam was, bo Chrystus jest prawdą, drogą i życiem. Wąską drogą. Urszulka, Zbyszek i Bogdan, jesteśmy trzech świadków Chrystusa Króla. Błogosławimy was, nawróćcie się do Chrystusa i żyjcie w raju na ziemi.
No, błogosławimy.